Like a boss. Cześć wszystkim, z tej strony Kruszakus. Wiem, że miało być dzisiaj loadout, a czy tak wam powiedziałem i w ogóle, ale... No cóż, nagrywałem anglojęzyczne komentarze. Bardzo mi się przyjemnie nagrywało. Komentarz jest całkowicie randomowy, w ogóle nic, w ogóle żadnych tematów sobie nie przygotowywałem, ani żadnych takich dupereli. Co prawda dzisiaj przez cały czas dostaję spam wiadomości. Kruszakus, pojawili się jacyś trzej hakerzy, coś w tym stylu, jakiś Mizz, Giz i kurde stary pedał, kurde Fizz. I kurczę, ludzie prosili mnie o to, żebym właśnie zrobił o tym komentarz, ale tak sobie pomyślałem, że wiecie co, powiem wam tak. Jeszcze jakiś czas temu takie rzeczy mnie rzeczywiście ruszały, nie? Bo miałem takie emocjonalne podejście do tej gry i w ogóle, ale teraz coraz bardziej właśnie dochodzę do wniosku, że no niestety mam troszeczkę wyjebane na te sprawy. Co nie znaczy, że nie uważam, że jest to frajerskie. To jest frajerskie przez cały czas, tak myślę. Tylko że po prostu, jakby to wam powiedzieć... O, nice, ładnie. Jakby wam to <laughs> powiedzieć... Mam już dosyć słuchania, kurde, o negatywnych rzeczach BFH, o tym, że kolejna banda pojebanych, kurwa, hakerów psuje innym zabawę, tworzy jakieś, kurde, kurwi kółka wzajemnej adoracji, innego takie fuck, kurde, ale zrąbałem. No a typowy Polaczek, typowy Polaczek, pierdol się frajerze w ogóle. No kurwa w dupie to mam, szczerze powiedziawszy. Jak chcą sobie hakować, ja mam na to naprawdę wyjebane. Okej. Skoncentrujmy się na tym szwagrze, dobra, już nawet nie trzeba się koncentrować, jest po prostu martwy. No sorry, no, jeżeli ludzie hakują są na tyle pojebani, żeby w tak prostej grze, jaką jest Battlefield Heroes, dowartościowywać się używaniem aimbota, no to gratulacje, nie? Ale czy poza tym jakoś to mam komentować? Nie wydaje mi się, żeby była potrzeba. O fuck, dobra, chyba zginę. O fuck, ja nawet nie, gdzie jest przeciwnik? O kurde, ten dualista, dobra, wycofajemy się. <laughs> Haha, jeszcze rzucę mu kega zaraz. A, uda się coś zdobyć? Nie udało się niestety. Dobra, ci tutaj szwagry, kurde, się normalnie wpychają całą bandą. Chodź, chodź, ziomuś. Fuck! U, udało się, wow. Fuck! O, <laughs> o kurde! <laughs> Wow! Okej, to było niezłe. Wiem, że był... O, patrzcie, beefcake. Dwa beefcake'i na serwerze, nie? Ja nie wierzę. O, jaki rym! Ja nie wierzę, dwa beefcake'i na serwerze. Dobra, włączamy IEG. Już ciebie cisnę. O fuck. Dobra, czekajcie, jeszcze poczekam na kega. Może wywabię jego IEG? O kurde, mam trochę mało hapsów. Dobra, się podleczę lepiej. Uuu. Szwagier za chwilę tutaj przyjdzie od boku. Miałem rację, ale kurde... Dobra, kek i... No kurde, nie weszło. Dobra, chuj z tym.
O, cześć, ziomuś. Fuck, zginę! Pff, no nie udało się niestety. Ale miał pomoc. Nie wiedziałem, że aż tyle osób za winklem będzie i po prostu mnie ścisną jak zwykłą szmatę, za przeproszeniem. No ale cóż, no, dobywa, no. Takie już są uroki tych wieczornych. O, dzień dobry panu, dzień dobry panu. No, dobra, nie będę miał czasu na to, żeby go steabagować najpierw. O, okej. Zapomniałem, że mam jeszcze Wolfganga. O, a, będzie jakiś kek. Fajny. Dobra, wszedł. O, cholera, mogliby mnie troszeczkę podleczyć. Dobra. <laughs> 11 poziom jeszcze toniki. Okej, niech będzie. Cokolwiek. Nie wiem, czy kek wejdzie, coś będzie. Nie, chyba nie. Dobra, ale kurczę, wydaje mi się. O, tak, mam rację. Cześć, ziomuś. O, chyba przegram, przegram. A nie, jednak nie. Dostanę jakiegoś balistika. Cholera, dobra, muszę się schować lepiej. Na wszelki wypadek, kurwa. Fuck. A, dobra, like a boss. On chyba gra tym setupem taki shotgun na daleki i shotgun na średni. No dobra, tak też można. Co jest, ziomek? Dobra, teraz wezmę ciebie zemstę. Albo i nie. A, wziąłem. Super. Kurde, te ma duale. Trzeba uważać, kurde, koncentruje się na mnie skurwysyn jeden. A, zabiję go? Super, zabiłem. Uch, nie było łatwo, ale się udało. Fuck, szybko, kurna. Panie Bogu, mnie ktoś poleczył. Ale przegrywamy dosyć mocno. Znaczy nie mocno, ale kurczę, paroma ticketami jednak tak, no. Dobra, rzucamy kega. Uda się go zabić? Kurwa, spierdzieliłem. Cholera jasna. A, teraz jesteś mój. No. Dobra, 1 na 1. Fuck. Dobra, wywalimy tego jego IEG może? O, dobra, udało się. Fuck. No, o fuck. Uuu. Fuck, kurde, no. Cholera jasna, duale ma kolesie. Dobra, dupa. <laughs> Ale serwer bardzo przyjemny, bardzo taki. Nie wiem, czy chilloutowy, ale. O fuck, dobra. Pomagamy szwagrowi. Dobra, ten, mój kolega Bibing. A tego jeszcze zabijemy, zabijemy, no kurde, no. Cholera, uciekł, no. Dobra, trudno się mówi. Dziękuję za heala, panie kurde, panie żołnierzyku. Dobra, rzucamy beczkę, może akurat ktoś na nią wejdzie. O tak, jest tutaj nasz szwagier, który myślał, że ucieknie i się nie udało. Dobra, 1 na 1, szybko. A kurde, hu, przeżyłem. <laughs> Ale przegraliśmy. Cruz, come on in your... Come on, I am your healer. Ja wiem, że kurczę, ja gram tymi setupami takimi bardziej przygotowanymi pod grę drużynową, ale cholera, te moje przyzwyczajenie po prostu z bycia facetem, który po prostu prze do przodu i bije się z każdym, z kim tylko się <laughs> da bić, no. Jednak się ujawniają tutaj. Dobra, ale 18 na 5 wydaje mi się, że wynik całkiem niezły.
XX Big. Widzicie, jest różnica, nie? Jest różnica. 18 na 5 to jest 6 na 8. Cholera jasna. Te fanboye tylko się, do niczego się nie przydają, nie? Tylko i wyłącznie wchodzą do moich gier i ten mi psują mi je, kurwa. Elo Krusz. No cześć, cześć, witam ciebie. Przepraszam, że nie odpisuję. Wiecie co, naprawdę, no nie wiem, tak już po prostu jest, kiedy nagrywam komentarze. Jakoś nie mam ochoty specjalnie odpisywać. Po prostu gadam sobie od rzeczy do mikrofonu i nie wiem, i tyle. Czasami, dobra, czekajcie, wiecie co, odpiszę mu cyc. Odpiszę mu chociaż coś, żeby się cieszył cycki. Dobra, no. Mam nadzieję, że teraz jesteś bardzo pocieszony, jesteś zadowolony, że ci coś odpisałem. Co ty na to? Co ty na to, ziomuś? Oj, chyba nas zaraz zajdą z tej strony, albo i nie. Dobra, o, jesteś kurwa mój! O, haha, super. Okej, ale muszę się teraz wycofać. Dziękuję bardzo. I tego kurde kolesia szybko zabijemy. Cholera, troszeczkę hapsy. Kurwa mać, co tak kurwa szybko tracę HP? O, dziękuję, dziękuję, dziękuję panu bardzo. Aha. O fuck, no kurde, nie, mój keg nie wybuchł. No kurwa, jeszcze ten wybuchnie. No ja pierdolę, no! Kurwa mać. Serio, że ten mój keg nie wybuchł? Jak to się stało w ogóle? Aha, ten tu się widzę skampił delikatnie. Uuu, dobra, ten za chwilę tutaj wyjdzie. Dobra, gdzie, kurwa, no kurwa, gdzie oni są? Aha, tutaj. Uuu. Dobra, muszę się troszeczkę skoncentrować. Cholera, ten dualista, no. Dobra, rzucam beczkę. Uda się, kurde, nic nie... No dobra, wiecie co, beznadziejna ta rundka, niestety. Ten się tam widzę skampił dosyć ostro. <laughs> Dobra, koncentruj się, Kruszakus, i pokaż jakąś porządną grę, a nie kurde takie gówno. Dobra. Yeah, ten kurde szwagier z dualami. Zginie, zginie? Tak, zginie za chwilę ode mnie. Super. Jezus Maria, siódmy poziom. No kurde, co te niskie poziomy tutaj? O, ja pierdzielę ten mój aim. Boże święty. O, dobra. Dobra. No. Wiecie co? Nawet nie patrzyłem, czy dobrze trafiam, ale najwidoczniej tak. Dobra, ten kuwa szwagier z dualami musi paść. I padł. Super. O, fuck! Dwa szwagry, kurde. Super, wchodzimy od tyłu. Uuu, no i przestań, kurde, się blokować, mój kurde karabinie. O, fuck! Zginąłem. Ale wynik 7-1, całkiem niezły. Całkiem przyjemny, nie? O fuck, co tu się dzieje? <laughs> Okej, super. O, o, o. Fuck. Dobra. Czekajcie. Super. <laughs> Haha, udało się. Całkiem fajnie, prawda?
Dobra, chodź tutaj, podlecz mnie może, co? Daję, one true, one true legend, poproszę o heala. Dobra, o, tutaj jest jakiś szwagier. Nawet paru. Paru szwagrów. O kurde, dobra, chowamy się może delikatnie za winklem. Dobra, ładny RP. O fuck! Serio? Gdzie, kurwa, kto mnie tak bije? Kurwa, gdzie on? Aha, tutaj jest. Super, zajebiście. Nawet nie wiedziałem, kiedy go zabiłem. Tylko się obróciłem, po prostu od razu wszedli po całą lufę, dobra. Jesteś, kurwa, mój. Dobra, nieważne. Nie uda ci się, ziomuś. Czekajcie, beczka. No kurde, nie wierzę, po prostu jeden haps, bo tylko zabrałem. I dobra, zmienię może na daleki zasięg. Ja, kurde, no podleczcie mnie. Super, dziękuję bardzo. Okej, udało się. Fuck, kurde, no. No nie wierzę, że on przy... A nie, już myślałem, że kurde, po prostu nie zabili go w ogóle. <laughs> Dobra, chuj. Jeszcze jedną rundkę można nagrać ze spokojem. O. Pan z dualami. Pan z dualami wyjebany prosto w kosmos, nie? Dobra, idziemy na... Aha! Mój stary znajomy, mój stary Nemesis, który ostatnio mnie cisnął w Team Fortress 2. A jak się wam podobał dzisiaj... Wczorajszy, przepraszam, wczorajszy komentarz. Znaczy jest dzisiaj piątek, jak nagrałem w piątek, nie? Będziecie oglądać w sobotę pewnie. Oczywiście wszyscy. No, wydaje mi się, że jestem jak szwagier na kościele. Dobra, rocket jump. Cześć, ziomuś. No dobra. <laughs> O, to nie było specjalnie trudne. O. Czy ktoś jeszcze to jest? Nie, chyba nie. Dobra, to w takim razie czekajcie. O, coś tu się dzieje. Dobra, rzucamy, kurde, beczkę i idziemy, kurwa, w ciemno. Uuu, i proszę bardzo, od razu, kurde, pod lufę komuś wylądowałem. Fuck, masz frenzy fire, kurde, ale nie pomoże ci to. Bo jesteś frajer. Fuck, czekajcie, czekajcie. O, cześć, cześć, ziomuś. Co tam? Uuu, ho, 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 ho. Zajebiście, niestety duale z bliska ten specjalnie sobie nie radzą z cheeserem. Jak sami widzieliście. <laughs> Mały pro tip, który każdy kurwa wie. O. Super, mamy roof campera. Rzucamy beczkę i autodetonacja, zajebiście, nie? Widzieliście to? Kurde. Oj, nawet nie wiem, kiedy padłem. Nieważne. Dobra, jeszcze. <laughs> Dobra, Krusz nice. No wiadomo, że nice. Staram się być nice. Staram się być nicest, a nie worst. Tak mówił Erdo prezydent. Oh, fuck, kurde, ale kurde, tracę hapsy. Fuck! Kurde, ale się na mnie uwziął jakiś skurwysyn. Aha, bibi bing. Dobra, muszę szybko. You know what? Idziemy się, kurde, tepnąć na. O fuck! Kurde, zginąłem. Myślałem, że uda mi się przeżyć, ale nie, w sumie to był głupi ten rocket jump. English or Polish?
No kurde, po polsku. Nagrałem już chyba 3 komentarze po angielsku, także będę je wrzucał w weekend. I przy okazji może w międzyczasie ponagrywam co innego. Wreszcie mi się udało to, co chciałem zrobić parę dni temu, czyli nagrać taki cały ciąg komentarzy. Zajebiście, prawda? Będzie co wrzucać. Wiem, że komentarz w sumie, a wiem, że ten cały filmik, który właśnie teraz oglądacie, nie ma jakiegoś specyficznego tematu, ale szczerze powiedziawszy nie mam ochoty na nic takiego. Jest kurde godzina 23. Jestem... Przepraszam, beknęło mi się. Jestem wykończony. Byłem u kuzynki, rąbaliśmy drewno na opał, które będzie do wykorzystania dopiero zimą, za 2 lata. <laughs> Także, tak wiecie, preemptywne działania i w ogóle, <laughs> ale czasami trzeba, prawda? PL. PL. Mój drogi. Nagrywam dla Polski Channel. Oj, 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 delikatne ścinki się już pojawiają. Tak to niestety jest, nie? Tak to niestety jest, to tak. O, szwagier z dualami. Będzie, kurde, prosto wejście na plecy u niego. <laughs> Dobra, tego tam szybko. O, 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 o. Dobra, kurde, fuck! A ich tutaj się zebrało, dobra, szybko uciekamy. Nawet specjalnie nie oberwałem, ale kurde, teraz wchodzę stąd, z tej strony. Uda się? Coś fajnego? Kurde, no już ich nie ma. Serio? Dobra, BB-ing, jest BB-ing. Ale tutaj też jest jakiś szwagier i pójdzie tędy. Gdzie on jest? No, chodź tutaj, ziomuś. Uuu, ładnie, kurde. Tylko szkoda, że go wybiłeś tak daleko, że kurde już się nie da go dopaść. No kurde, no. Szkoda, szkoda, bo... Ale dopadli go, super, zajebiście. O, fuck, kurde, ten z dualami strasznie ciśnie szybko. Duale są... Ale nie, duale nie są OP. Wcale nie. W sumie na jakiś czas nie będę używać duali, po prostu wydaje mi się, że troszeczkę kurde, no, zrąbałem trochę, dobra. Czyżby sobie tonika przyjebało, a nieważne, teraz czekajcie, dopadnę go. Dobra, fuck, chyba nie. Ale dopadnę tego, super, teraz, oj, oj, oj. O kurde, nie udało się. Trudno. A, coraz więcej ludzi z dualami, super. Chyba trzech na całym serwerze. <laughs> Będzie zajebista zabawa. Ej kurde, ES 3 razy beefcake. O kurde. Dobra. Wyjdzie jakiś fajny kek, kurde, nawet blisko nie było. Not even close. Trudno. Dobra, gdzie jest reszta mojej drużyny? Fajnie było, gdyby tutaj przyszli im pomóc. Co jest, ziomuś? Uuu, tu, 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 tu. Haha, wolisz. O, fuck. Fuck, kurde, no. Fajnie by było, gdyby kurde, parę osób się tak zebrało wokół mnie i zaczęło mnie leczyć. Normalnie można na to liczyć, ale teraz chyba nie za bardzo. O cholera jasna, jak tu jest. Dobra, IEG. Fuck, kurwa, ginę za chwilę. Jezus Maria, nie no, za dużo ich troszeczkę.
Dobra, co ja teraz mam zrobić? Co ja teraz mam zrobić? Kurde, to nie wygląda zbyt dobrze. Cholera, wiedzą, że tu jestem. Dobra, nie mogę. Fuck, chodź, dobra, szwagier. Okej, tego się uda. A, cholera, a, kek. Dobra, chociaż to. Chyba powinienem już IEG włączyć, ale go nie mam, bo kurde znerfili IEG. Dobra, kurde. Okej, teraz. I jeszcze chwila, keg, beczka i... No kurde, nie wierzę, no. A nie, już chyba nie żył po prostu. Dobra, ale straciliśmy roadblocka. I ja mam teraz podwójnego boga z podwójnym RP, przeładowaniem. Skoncentruj się, Kruszak, i wygraj tę rundę. Nubie jeden. Uuuu. <laughs> Super, super, ale... No kurde, gdzie jest reszta mojej drużyny? Fuck, no kurwa, co za cioty. Co oni kurwa robią? A pierdolę, co to są kurwa za niedojeby? Dobra, będę musiał naprawdę tutaj przewertować delikatnie listę moich znajomych i powyrzucać te kurwa... Te wszystkie niskie poziomy, które mnie naśladują i myślą, że to takie fajne. Chcecie ze mną grać, to kurwa się nauczcie to robić przynajmniej. Ja pierdzielę, dobra, i chuj, idę, idę kurwa. No cholera jasna, tylu ich kurwa siedzi za tym murkiem. Ach, zero szans w ogóle. Masakra. Super, dlaczego kurwa wszystkie wysokie poziomy idą kurde do Royalsów, a ja zostaję z samymi kurwa ciotami na niskich poziomach? Ja pierdzielę, dobra, trudno się mówi. 17 minut komentarza, kurwa po prostu... Ja pierdolę, dobra, wyjdę z tego serwera, idę powypierdalać tych wszystkich kurwa idiotów, którzy kurde... <laughs> Ja pierdzielę, dlaczego oni kurde wbijają na moim... Widzą, że gram na 30, wbijają kurwa na 6. poziomie. Kurwa. Dobra. Bez komentarza. 6 na 4. Dobra, nie było w sumie aż tak źle, ale reszta... Jezus Maria. Po prostu masakra. Tutaj widzę, że <laughs> zajebisty balans. Dobra, trudno się mówi. Mam nadzieję, że wam się te trzy rundki podobały. Te trzy rundki się wam bardzo spodobały. Do zobaczenia w następnych komentarzach. Elo.